Z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, bardzo się rozradowałem w Panu, że wreszcie rozkwitło wasze staranie o mnie, bo istotnie staraliście się, lecz nie mieliście do tego sposobności. Nie mówię tego bynajmniej z powodu niedostatku, ja bowiem nauczyłem się wystarczać sobie w warunkach, w jakich jestem. Umiem cierpieć biedę, umiem też korzystać z obfitości. Do wszystkich w ogóle warunków jestem zaprawiony i być sytym i głód cierpieć, korzystać z obfitości i doznawać niedostatku. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. W każdym razie dobrze uczyniliście, biorąc udział w moim ucisku. Wy, Filipianie, wiecie przecież, że na początku głoszenia Ewangelii, gdy opuściłem Macedonię, żaden z kościołów poza wami jednymi nie prowadził ze mną otwartego rachunku przychodów i rozchodów, bo do Tesaloniki nawet raz i drugi przysłaliście na moje potrzeby. Mówię zaś bynajmniej nie dlatego, że pragnę daru, lecz pragnę owocu, który wzrasta na wasze dobro. Stwierdzam, że wszystko mam i to w obfitości. Jestem zaopatrzony, otrzymawszy przez Epafrodyta od was wdzięczną woń, ofiarę przyjemną, miłą Bogu. A Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych.
Często bywa tak w życiu człowieka, że swoje szczęście uzależnia od tego, co posiada, od tego, w jakich warunkach żyje, jak go ludzie postrzegają, w jaki sposób jest przez nich przyjmowany, obdarzany, czy jest obdarzany miłością, szacunkiem. I można powiedzieć, że od tego uzależnia swoje szczęście, to wszystko, czy jest mu dobrze, czy źle. Jest to niebezpieczne, dlatego że liczymy na, na, na spełnienie pewnych warunków, jakby oczekujemy tego wszystkiego. Tak też możemy podchodzić nie tylko do tej rzeczywistości ziemskiej, ale też do Pana Boga, mówiąc w ten sposób, że jeżeli Bóg mnie obdarowuje, to znaczy, że Bóg jest dobry. Jeżeli Bóg mi zabiera, to znaczy, że nie jest taki. Jest to bardzo złudne, bardzo niebezpieczne myślenie, które polega na tym, że w zależności od sytuacji też możemy to rozszerzyć na różne stany człowieka, na przykład w zależności od samopoczucia, od humoru, od pogody, od wielu różnych rzeczy, to będziemy albo się dobrze czuli, będziemy szczęśliwi, będzie wszystko wychodziło, albo nie. Jest coś, ta, coś takiego, co jest czasami trudne do, do zrealizowania, taki, taka wewnętrzna równowaga, taki pokój serca, który nie polega na takim układzie, o którym dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii również, żeby zaspokoić i Pana Boga, i mamonę, i świat, i człowieka, i Pana Boga. I jeszcze siebie w tym wszystkim, żeby mieć z tego korzyść. Człowiek jakby chciał wszystkim wokoło dogodzić. Z jednej strony, tak jak powiedziałem na początku, myślimy, żeby inni nam stworzyli pewne warunki i nawet mówimy w ten sposób, jeżeli tych warunków nie będę miał, to w taki czy inny sposób się nie będę zachowywał albo takich, a nie innych decyzji w życiu nie, nie podejmę czy podejmę. No właśnie, jakby stawiamy te warunki nawet Panu Bogu. A z drugiej strony właśnie chcemy tak się ułożyć z tym światem, żeby wszyscy, włącznie z Panem Bogiem, żeby być zadowoleni. No, jest to taki sposób takiego siedzenia trochę na barykadzie, obserwowania wszystkiego, wybierania tylko tego, co, co mi bardziej korzystne, co łatwiejsze, co wygodniejsze, co lepiej smakuje, takich najlepszych kąsków, tak żeby po prostu mi było dobrze, bo ostatecznie tutaj nie chodzi o dobro innych, tylko o, o moje dobro. Dlatego kiedy obserwujemy nawet historię narodów, historię ludzi, to widzimy, że było takich mnóstwo takich sprzedawczyków, takich zdrajców, takich ludzi, którzy potrafili w każdej chwili zmienić swoje poglądy, po prostu w innym kierunku się skierować, zdradzić zwyczajnie. To dzisiaj też zauważa Jezus, kiedy patrzy na faryzeuszów, patrzy na ich serca. I okazuje się, że oni udają, że oni kombinują. Właśnie człowiek, który chce w ten sposób się układać, jest taki fałszywy. Jest kimś, kto po prostu będzie cały czas udawał, tak żeby, żeby mu było dobrze. No właśnie, można by całą tą, to całe słowo dzisiejsze tylko opowiedzieć, czy zinterpretować w tym kontekście takich warunków ludzkich, takiego obfitowania albo cierpienia związanego z biedą, jak mówi święty Paweł, że czasami bywa tak, że warunki, które ma, są naprawdę obfite, to znaczy dary obfite, ludzie są życzliwi i, i wszystkiego ma pod dostatkiem, a czasami bywa, że jego warunki są słabe, jego, jego bytowania, że jest ciężko, trudno, że czegoś mu brakuje. I, i wtedy jak? W jaki sposób? No, według tej logiki, od której zaczęliśmy to nasze rozważanie, to człowiek, kiedy mu zabraknie czegoś, kiedy nie będzie miał spełnionych tych, tych warunków, to w ogóle nie powinien się w pewne rzeczy angażować, w ogóle nie powinien się y, trudzić, nie powinien w ogóle żadnych decyzji podejmować, bo nie ma do tego warunków. Zresztą widzimy, że czasami bywa taka pokusa, że czekamy na nie wiadomo co. Czekamy, aż się zmieni koniunktura, aż się zmieni pewien układ. Możemy to odnieść do dzisiejszych czasów, kiedy patrzymy na, na, na świat pandemiczny. Tak to już zostało ukute, nazwane. Już właściwie dzieli się ten czas, tę historię już nie tylko konkretne, konkretnego narodu, ale historię całego świata na czas przed pandemią i po pandemii, na przedcovidowy i postcovidowy. I być może, że, że wyjdziemy z tego, z tej sytuacji całej, która jest przetrąceni, zmienieni. Coś się stanie takiego, że, że już niektórzy mówią, już nie będzie tak samo nigdy. No ale właśnie, to, to jest, to jest problem największy, to jest taki przykład, który pokazuje nam ten problem, kiedy człowiek po prostu czeka na nie wiadomo co. Mówi, nie podejmuję teraz żadnych akcji, nie podejmuję żadnych wyzwań, nie podejmuję żadnej pracy. Tak jakby na przykład teraz ktoś powiedział, już tak przesadzę może, ale, ale ktoś powiedział, nie ma, nie ma teraz możliwości do wychowywania dzieci. Albo popatrzmy szerzej, nie ma możliwości do, do kształcenia się, albo do rozwoju duchowego albo do innych spraw, które nie tylko może dotyczą bezpośrednio takich teraz jakich ograniczeń w poruszaniu się, w funkcjonowaniu normalnym, ale czy nie możemy pewnych rzeczy robić, czy nie możemy pewnych spraw załatwić, mimo tego, że, że są takie, a nie inne warunki? Kiedy przypominają mi się czasy błogosławionego Honorata, kiedy zamykano klasztory, kiedy braci zamykano nie z powodu pandemii, ale z tego powodu, żeby po prostu oni wymarli w klasztorach, żeby nie było życia zakonnego, żeby Kościół został zlikwidowany. To wielu temu się poddawało, też niektórzy uciekali za granicę, na emigrację, to znamy ten problem też z naszych czasów, prawda? Bo tu jest źle, tu nie ma warunków, Polska jest w ogóle takim nieprzyjaznym krajem, tutaj się nie można rozwijać, tak? I trzeba odejść, trzeba gdzieś indziej szukać sobie szczęścia. No, takie pokusy też są. Może czasami wydają się bardzo słuszne, dlatego że no, ktoś komuś może zgotować taki los, takie okoliczności życia, że on powie, no tutaj się nie da żyć. Ale czy do końca tak jest? I czy tu chodzi tylko o te warunki w tej Ewangelii? Czy tu chodzi o to właśnie, czy, że mamy wybierać między Bogiem a, a mamoną? Oczywiście Pan, Pan Jezus mówi, nie można dwom panom służyć, czyli demaskuje wszelkie właśnie układy, wszelkie sytuacje, w której człowiek chciałby wszystkim dogodzić, a tak naprawdę chodzi o siebie, żeby, żeby mi było dobrze, żeby układając się z innymi, żeby na przykład oddając Panu Bogu tam coś tam i światu coś tam, czyli takie chrześcijaństwo z ale, wiara z ale, zgadzam się, tak generalnie się zgadzam, że nie można zabijać nikogo, także nienarodzonych, ale tak, ja wierzę w Pana Boga, ale i tak dalej. Zobaczmy, ile tych sytuacji jest, kiedy, kiedy my właśnie próbujemy się ułożyć. Kiedy nie ma takiego zdecydowanego mm, opowiedzenia się za jedną czy drugą stroną. Jeżeli się opowiadasz za mamoną, za tym światem, jesteś chciwy na grosz, tak jak Ewangelia dzisiaj określa faryzeuszów, czyli jesteś zanurzony w tym świecie doczesnym, no to ponieś tego konsekwencje, bądź po prostu taki, jak, jak uważasz, jak wierzysz. Tak? Ale jeżeli chcesz iść za Chrystusem, jeżeli chcesz służyć Bogu, a nie mamonie, no to nie możesz oglądać się wstecz. To nie możesz szukać usprawiedliwienia, układów w tym świecie. To musisz pójść za Jezusem, tak jak On tego chce, jak ci proponuje. A nie w taki sposób, że coś tam sobie zostawisz, jakąś awaryjną wersję swojego życia albo furtkę, którą sobie zostawisz niedomkniętą, dlatego że w każdej chwili będziesz mógł sobie uciec, jak ci tutaj będzie źle. Zresztą współczesna psychologia też zdąża często do tego, niestety radzi też wielu osobom w ten sposób, że po prostu jak ci tutaj jest źle, to odejdź, to zostaw. I z jednej strony może wydaje się, że to jest słuszne i uczciwe, ale z drugiej strony odbiera nam to, co pokazuje nam Pan Bóg, to, co Jezus pokazał nam, możliwość złożenia ofiary, możliwość miłości, która jest związana z pewnym wysiłkiem, z pewnym zapieraniem się siebie. Oczywiście wielu ludzi dzisiaj mówi, no ile można się zapierać siebie, ile można robić coś przeciwko sobie. Oczywiście tutaj pewnie trzeba by było rozpatrywać różne wersje wydarzeń, różne sytuacje naszego życia, które no, pokazują nam te nasze zachowania, demaskują te nasze myśli, te nasze pragnienia, no i też pokazują, w jaki sposób, czy my potrafimy tak naprawdę jednoznacznie w tych sytuacjach się opowiedzieć właśnie za Bogiem czy za światem. Oczywiście ktoś powie, no ale dlaczego nie połączyć tego, dlaczego nie można tak żyć w taki sposób? No mi się wydaje, że ta niebezpieczna dzisiaj wersja Kościoła, modernistyczna, bardzo taka liberalna, właśnie pokazuje takie, takie wyjście, prawda? Że można sobie żyć po prostu i w zgodzie i z Panem Bogiem, i ze światem. I można się tak ułożyć, że wszyscy będą zadowoleni. Dzisiaj Ewangelia pokazuje, że nie. Chociaż święty Paweł mówi, ale on wskazuje na coś innego. Mianowicie mówi, że umiem zachować się w każdej sytuacji. Ale to nie dlatego, że on wchodzi w układ z kimkolwiek. Nie dlatego, że on rezygnuje ze swojej wiary, z prawd, które mu zostały objawione, z tego, kim jest. To jest bardzo ważne, prawda? Nie rezygnuje z tego, kim jest. Tym bardziej, że jest tym, kim jest, jak powie święty Franciszek z Asyżu, dzięki temu, że, że, że to Bóg. Tak? Jestem tym, kim jestem w oczach Bożych, nikim więcej. A więc to nie ja stanowię o, o swojej sile, o swoich zdolnościach, o, o talentach. On cały czas podkreśla, święty Paweł mówi o tym, prawda, że, że to wszystko otrzymał, że to jest darem. Na czym polega ten fenomen, ten, ten pokój wewnętrzny, można powiedzieć ten spokój człowieka, taka równowaga? Na czym to polega? Na, na więzi z Chrystusem. To jest klucz tak naprawdę. Tu nie chodzi, prawda, tylko i o, o to, czy, czy będę miał, czy nie będę miał, czy będę obfitował, czy będę biedny, bo wiemy, że człowiek biedny też może być niewierzący. Człowiek biedny, który nie ma nic, też może złorzeczyć innym. A ten bogaty też może się dzielić tym dobrem. Nie musi być od razu zły, bo jest bogaty. Oczywiście są różne wersje Myślę, że to zależy od wyboru człowieka, od tego tak naprawdę, co ma w sercu, jakie ma podejście do, do, do siebie, do świata, kim jest tak naprawdę, jak siebie postrzega. Święty Paweł siebie postrzega w świetle Chrystusa. Tak? Bo mówi, że już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Tajemnicą, sekretem tej równowagi i jednocześnie dokonywania tych bardzo konkretnych wyborów w życiu właśnie jest to. Chrystus, który jest we mnie. Ta więź, to zjednoczenie z Nim, na ile jest to możliwe tutaj na ziemi. Słuchać, posłusznym być Bogu, słuchać słowa, wypełniać to, co On mówi, być też przejrzystym tak naprawdę w swoim myśleniu, w swoim postępowaniu. Żeby ktoś o mnie nie mówił, jeśli w ogóle mamy zastanawiać się nad jakąś opinią, nad tym, co inni o mnie powiedzą, to żeby ktoś nie mówił, że, że jestem po prostu chwiejny, jestem niezdecydowany. Myślę, że takich ludzi, takich także samych siebie po prostu nie znosimy, nie lubimy. Opowiedzieć się bardzo konkretnie. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. I pamiętać o tym, że wszystkie potrzeby tak naprawdę zaspokojone będą w Chrystusie Jezusie. To nam święty Paweł dzisiaj przypomina. To jest bardzo ważne słowo. Niech ono nam daje dzisiaj siłę do tego, żeby uspokoić te czasami rozchwiane nasze myśli, pragnienia, to nasze postępowanie, często nasze życie, które czasami ma problem, za kim się opowiedzieć, w jaki sposób uzyskać to, ten spokój serca, równowagę. No, mamy odpowiedź dzisiaj właśnie w tym Słowie Bożym, za które Bogu dziękujemy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.